Szanowni Państwo, drodzy dźwię, przyjaciele, dobry wieczór. dobry wieczór. Dzisiaj jak zwykle rozmawiamy o najważniejszych sprawach, o najlepszym, o tym na co możemy i na co powinniśmy wpłynąć, czyli będziemy rozmawiać o naszym zdrowiu. Dzisiejszym tematem będą węglowodany i to, jak wiele możemy zmienić w swoim zdrowiu za pomocą naszych produktów. Dlatego właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać o naszych dodatkach do jedzenia. Dzisiaj skupimy się na produkcie z naszej linii Velab, produkcie, który nosi numer 13. Nazywamy go Anti-Sweet Control. Jest to oczywiście szczęśliwy numer, nazwa również, a pełna formuła tego produktu określona jest jako pełna kontrola poziomu cukru we krwi: kontrola apetytu i kontrola wagi. Jest wiele korzyści. Zacznijmy to stopniowo zgłębiać, aby dowiedzieć się, co ten produkt może nam ofiarować. I zaczynamy oczywiście od kontroli poziomu cukru we krwi. Dlatego, że cukier to glukoza. W naszym przypadku to dokładnie ten prosty cukier, który znajduje się w naszej krwi i przede wszystkim dostarcza nam energii. Pytanie skąd się bierze? Otóż spożywamy nasze jedzenie. To jest mieszałka białek, tłuszczów, węglowodanów. Jeśli chodzi o węglowodany, proste węglowodany są różne. Jeden z najprostszych to właśnie glukosa, o której teraz rozmawiamy. I dlatego teraz mówimy o tym, że spożywamy jedzenie, aby z jednej strony mieć możliwość budowy nowych komórek mówimy o białkach to one odpowiadają za to. Druga część, którą potrzebujemy to. Życiowa energia. Wszystko, co spożywamy, białka, tłuszcze, węglowodany, może pomóc nam w syntezie energii. Jednak do przechowywania tej energii używamy albo węglowodanów, albo tłuszczy. Węglowodany. Węglowodany mamy złożone jak glikogen, które są przechowywane w wątrobie tak na wszelki wypadek, gdyby była potrzebna energia pilnie. I mamy proste węglowodany, na przykład glukoza. Jeśli nie zdążyliśmy ich nie zużyliśmy tych węglowodanów, przekształcają się one w tkankę tłuszczową. Wtedy nasze komórki tłuszczowe stają się zapasem, aby w razie potrzeby ponownie syntetyzować energię. Jeśli jeszcze raz podkreślmy, nie zużyliśmy węglowodanów, przekształcają się one w tkankę tłuszczową. I jeśli chodzi o glukozę, jest to jeden z najważniejszych węglowodanów w naszym życiu, ponieważ wchodzi do każdej komórki, żywi ją, umożliwia późniejszą syntezę energii, czyli potrzebne nam cząsteczki. Aby Glukoza mogła wejść do komórki. Jasne jest, że musimy coś zjeść. Gdy trafia ona do krwi, dociera do komórki. Tutaj są takie specjalne drzwi, przez które może wejść do komórki. Wiemy, że błona komórkowa przepuszcza to, co potrzebne, z pewnymi warunkami. A więc żeby glukoza mogła wejść, potrzebny jest pewien klucz, czyli insulina. Tak, insulina ma swoje specjalne receptory. Już to wiemy. To pewna złożoność struktury białkowej, glikoproteiny. Więc kiedy nadchodzi glukoza, musimy szukać insuliny, połączyć się z jej receptorem, włączyć kanał dla glukozy i glukoza wtedy wchodzi do komórki. Wszystko idzie zgodnie z planem, czyli insulina to... Tak jak powiedziałam, klucz, który wpuszcza glukozę do komórki, a dla naszej orientacji możemy po prostu monitorować poziom glukozy we krwi, czyli glikozylowanej hemoglobiny, czyli hemoglobiny związanej z glukozą, i przez 90 dni mamy informację, czy glukoza jest w normie, czy jest podwyższona, czy obniżona, czyli w normalnych warunkach, takich najprostszych. Glukoza może czasami być obniżona we krwi, jeśli spożywamy mniej niż zwykle, szczególnie węglowodanów, albo spożywamy dużo alkoholu, zwłaszcza gdy jesteśmy głodni na pusty żołądek, lub gdy bierzemy leki wpływające na cukrzycę, lub jeśli używaliśmy więcej tabletek lub innych leków obniżających poziom glukozy, lub też podjęliśmy większe obciążenie fizyczne. Ponieważ glukoza przyszła, glukoza odeszła za pomocą wysiłku fizycznego. Czyli w tym przypadku to typowa sytuacja. Potem wszystko wraca do normy. Poziom glukozy we krwi może być podwyższony, zwłaszcza w normalnych warunkach, gdy jemy dużo, szczególnie węglowodanów, lub gdy zapominamy o aktywności fizycznej, lub też gdy zmieniamy naszą dietę w związku z lekami, które obniżają poziom cukru, lub lekami, które szczególnie wpływają na układ nerwowy, co z kolei podnosi poziom cukru lub gdy zachorujemy i potrzebujemy więcej siły, więcej glukozy, lub gdy jesteśmy zestresowani i potrzebujemy ochrony dla naszego mózgu. Lub też gdy odczuwamy jakiekolwiek bóle, lub mamy kwestie dotyczące cyklu kobiecego. W pewnym momencie poziom glukozy może wzrosnąć. Lub gdy pijemy mało wody. Tak, stężenie glukozy fizycznie wzrasta we krwi. Czyli to jest normalne warunki, to są normalne warunki. Należy wiedzieć, że glukoza w niektórych komórkach przenika całkowicie bez insuliny, takie jak mózg, zakończenia nerwowe, siatkówka oka, nerki nadnercza. To znaczy, że są to narządy niezależne od insuliny. Ale w innych komórkach cukier nie wejdzie bez insuliny. To są komórki zależne od insuliny, takie jak tkanka tłuszczowa, tkanka mięśniowa, a także komórki wątroby. To znaczy, rozumiemy, że w normalnych warunkach, gdy spożywamy jedzenie, jest ono trawione, glukoza trafia do naszej krwi, wytwarza się insulina, która jest produkowana w trzustce przez specjalne komórki trzustkowe. Insulina została wytworzona, glukoza dotarła do odpowiednich miejsc, insulina została włączona, komórki zostały otwarte, glukoza weszła do komórek, wszystko jest w porządku. Ale czasami, jeśli insuliny jest niewystarczająco, glukoza wchodzi do krwi, dociera do komórek, ale nie może się tam dostać, ponieważ brakuje insuliny. Komórki głodują, prosząc o glukozę, organizm przesyła więcej glukozy do krwi, ale nie może ona wejść do komórek, co powoduje wzrost jej zawartości we krwi. I to już jest patologia, to już jest choroba, i jest to zwykle objaw cukrzycy. Cukrzyca może przybierać różne formy. Pierwszy typ oznacza brak produkcji insuliny, czyli fizyczny jej brak. W drugim typie cukrzycy insulinę wytwarza się, ale nasze komórki nie reagują na nią z różnych przyczyn. W obu przypadkach poziom cukru we krwi będzie wysoki, ponieważ komórki potrzebują pokarmu, co prowadzi do wzrostu poziomu cukru, osiągając toksyczne poziomy i powodując problemy zdrowotne. Należy jednak pamiętać, że w przypadku wielu innych chorób również poziom cukru we krwi może wzrosnąć. Na przykład z powodu problemów z czustką, tarczycą. Z powodu niedoboru witamin lub poważnych chorób wątroby. Innymi słowy, różne problemy mogą prowadzić do wzrostu poziomu cukru w krwi. Najważniejszą sytuacją jest cukrzyca, ponieważ jest to problem przewlekły. Jeśli się pojawi, stale postępuje, a kontrola nad tą sytuacją pogarsza się. Brakująca insulina prowadzi do wysokiego poziomu cukru we krwi, a w rezultacie prowadzi to do tego, że ludzie odchodzą z życia, umierają. 1 na 10 zgonów osób w wieku produkcyjnym, czyli w wieku od 20 do 14, 40 lat, wynika właśnie z powikłań cukrzycy. Dlatego wczesne objawy cukrzycy należy szybko wychwycić i zrozumieć. Gdy poziom cukru we jest wysoki, ciągle czujesz pragnienie, czyli chce ci się pić. A gdy chce ci się pić, oczywiście musisz często korzystać z toalety, aby oddać nadmiar płynów. W tym czasie ciągle chce ci się jeść, ponieważ nie jesteś syty. Komórki nie otrzymują wystarczającej ilości glukozy i proszą o jedzenie ale ciągle masz wysoki poziom cukru we krwi, więc każda infekcja łatwo do nas dołącza, zwłaszcza problemy skórne oraz opóźnione gojenie się ran. Poza tym zwiększa się nasza masa ciała, pojawiają się obrzęki itd. Najpoważniejszym zagrożeniem w cukrzycy są ostre powikłania, takie jak śpiączka, koma. Koma to stan, w którym zdrowie człowieka może gwałtownie pogorszyć się w ciągu kilku, kilkunastu sekund lub minut i doprowadzić do śmiertelnego wyniku, oczywiście. Niezależnie od tego, czy poziom cukru jest podwyższony, obniżony, czy występują też inne problemy, istnieje wiele różnych sytuacji, ale śpiączka stanowi istotne ryzyko dla zdrowia. Cukrzyca jest Cukrzyca niebezpieczna nie tylko z powodu możliwości wystąpienia śpiączki tej komy, ale również ze względu na fakt, że wysoki poziom cukru we krwi prowadzi do problemów z znaczeniami krwionośnymi, zarówno małymi, jak i dużymi. W takim przypadku istnieje zawsze ryzyko wielu problemów dotyczących serca, mózgu, oczu i najczęściej prowadzi to do widocznych problemów takich jak stopa cukrzycowa, gdy dochodzi do zaburzeń przepływu krwi w odpowiednich miejscach. Innymi słowy, cukrzyca prowadzi do problemów z naczyniami krwionośnymi, serca i uszkodzeniami innych organów. Dlatego należy zrozumieć, że cukrzyca związana jest z wysokim poziomem cukru we krwi. A nasz produkt, Velap Antisweet, od samego początku będzie pomagał w tej sytuacji. Innym problemem, który może wystąpić, jest insulinooporność. Czyli istnieje insulina, ale nasze komórki nie reagują na nią, istnieje receptor, istnieje insulina, ale receptor po prostu nie aktywuje się, dlatego glukoza jest wciąż obecna we krwi. Mimo, że jest potrzebna komórką, ale nie może tam wejść, ponieważ receptor nie reaguje. Organizm stara się poprosić o więcej glukozy. Trzustka oczywiście produkuje więcej insuliny, ale aby ją aktywować, coś musi się wydarzyć, a więc poziom cukru we krwi pozostaje wysoki. Trzustka zmęczyła się pracą i zaczyna mieć swoje problemy, ale wciąż poziom glukozy jest wysoki, co zawsze prowokuje stan zapalny, nadmierną wagę, a komórki. Mimo tego nadal cierpią z głodu. Ważne jest zatem zrozumienie, że problem nie polega tylko na zmianach w receptorach. Problem leży w tym, że wiele stanów może do tego doprowadzić, na przykład nadmierna konsumpcja. Insulinooporność. Dużym problemem są nowotwory, wszystkie ogólnoustrojowe stany zapalne, infekcje bakteryjne i generalnie procesy zapalne. To wszystko razem powoduje insulinooporność. W rzeczywistości cukrzyca rozwija się szybko i właśnie jest jednym z głównych powodów, dla których dochodzi do wzrostu masy ciała. No, oczywiście cukrzyca, nadciśnienia, problemów z sercem, nerkami, wątrobą itd. Istnieje wiele wskaźników, które pokazują na możliwość insulinooporności. To są takie jej wyzwalacze. Nie będziemy oczywiście teraz o tym mówić, poświęcimy temu kolejne nasze spotkanie. Tak więc pierwszy scenariusz to sytuacja, gdy poziom cukru we krwi jest wysoki. Nasz produkt już wtedy zadziała. Inną sytuacją jest kontrolowanie apetytu i wagi. I tutaj poświęcimy trochę więcej uwagi. Istotną kwestią jest fakt, że gdy waga jest zwiększona, obciążenie dla wszystkich organów wzrasta. Wzrasta obciążenie na naczynia krwionośne, na stawy, obciążenie zarówno fizyczne, jak i funkcjonalne. Dlatego pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrozumieć, jeśli mamy nadwagę, a łatwo to sprawdzić, biorąc wagę w kilogramach, którą dzielimy przez wzrost w metrach do kwadratu i patrzymy, jaką liczbę otrzymaliśmy. Jeśli mamy podniesioną masę ciała lub znaczną nadwagę, to należy zrozumieć, że ta nadwaga, to obciążenie zwiększa poziom cukru we krwi, ponieważ prowadzi do insulinooporności, a w rezultacie glukoza pozostaje we krwi, co z kolei niesie ze sobą ryzyko powstawania innych problemów, takich jak choroby serca, problemy z oddychaniem, zwłaszcza nocne bezdechy, problemy ze stawami i z powodu nadmiernego obciążenia ryzyko ciągłych urazów i stanów zapalnych, ale także problemy psychologiczne, takie jak depresja. Lęki, obniżona samoocena i rozwój określonych rodzajów nietolerancji ze strony środowiska, w którym przebywamy. To znaczy, że nadwaga prowadzi do wzrostu poziomu cukru we krwi. I ponownie to rozpatrzmy. Z jednej strony nasz produkt zadziała, jednak z drugiej strony należy po prostu zrozumieć, że nadwaga to oczywiście oddzielny temat, który kiedyś sobie omówimy. Ale nadwagę trzeba korygować i w tym przypadku, jak już udowodniono, głównym zagrożeniem jest właśnie cukier, którego używamy w nadmiarze. Z jednej strony cukier w wielu produktach zastąpił tłuszcz, ale pamiętajmy, że energia pochodzi zarówno z węglowodanów, jak i tłuszczu. Cukier po prostu zniknął lub ukrył się w to różnych produktach, takich jak kiełbasa, makaron, słodycze. Produkty standardowe, których korzystamy niemal codziennie. Innymi słowy, zwykła dawka cukru wynosząca 50 gramów dziennie jest bezpieczna. A tutaj trzeba zrozumieć, że. Jeśli nadwaga wiąże się z podwyższonym poziomem cukru, to ten cukier, szczególnie w takiej sytuacji, ingeruje we wszystkie procesy metaboliczne, zaburzając je. No i ponownie. Zwróćmy uwagę, dochodzi do uszkodzeń krwionośnych i stawów. Pogarsza się stan kości, wypukiwany jest wap, a to przecież prowokacja wczesnego starzenia się. To bardzo istotny moment, ponieważ glukoza po prostu się skleja z włóknami czyli pojawia się tutaj utrata sprężystości i elastyczności skóry. Mamy około 70 zmian, które cukier wywołuje w sytuacji nadwagi, podwyższonego ciśnienia krwi, insulinoporności, osłabienia odporności. A także wzrostu poziomu cholesterolu, którego możemy się spodziewać, który szybko nastąpi. Czyli, aby schudnąć, wielu ludzi stosuje diety. Jednak nie każda dieta jest odpowiednia, ponieważ oznacza to nieunikniony deficyt czegoś, czegokolwiek. Na początku tak, jesz mniej, zużywasz więcej, dodajesz aktywność fizyczną, ale w pewnym momencie wszystko się zatrzymuje. Następuje taki wewnętrzny punkt oporu, i organizm zaczyna spalać nie tylko tłuszcz, ale także mięśnie, ponieważ one zużywają energię najaktywniej. To one są odpowiedzialne za spalanie kalorii. W pewnym momencie zaczynają one ulegać redukcji, co oznacza zmniejszenie wykorzystanej energii, co z kolei prowadzi do pojawienia się wielu innych problemów. Dlatego wszystko, co spala Twoje mięśnie, działa tak naprawdę przeciwko Tobie, a nie dla Ciebie. No więc tak. Kontrolowanie wagi jest ważne, ale najważniejszym zadaniem jest zrozumienie, że celem organizmu jest zachowanie równowagi wszystkich systemów. Jeśli skupimy się na dbaniu o ciało i wagę, ale jednocześnie właściwie wpłyniemy na równowagę lub poczekamy aż sama się ustabilizuje, to jest to też jakieś podejście, ale należy zrozumieć, że jak tylko poziom cukru we krwi zmieni się. W jakąkolwiek stronę należy jak najszybciej zająć się tym, korzystając z tego klucza hormonalnego i innych środków, aby przywrócić równowagę. Aby schudnąć i pozbyć się tego cukru, należy przede wszystkim zadbać o to, aby poziom cukru we krwi był w normie. Pierwszy, który wpływa na niego, to hormon insuliny i glukagon. Drugi to regulacja przez układ nerwowy. Trzeci to system immunologiczny. I to wszystko. Teraz zobaczmy, co pomoże nam rozwiązać te wszystkie kwestie i to rozwiązać kompleksowo. Otóż roślina, która nam w tym pomoże, to gymnema sylwester. Ma ona unikalną właściwość. Zawiera kwas gymnemowy. To, co jest unikalne, to to, że występuje tylko w tej roślinie i jest też taka wyjątkowa, ponieważ, jak wykazały badania, działa ona na korzyść osób z cukrzycą typu zarówno pierwszego, jak i typu drugiego. Pomaga poprawić produkcję insuliny, zwiększa jej wrażliwość, co z kolei prowadzi do zmniejszenia insulinooporności, umożliwiając lepsze wchłanianie glukozy przez komórki i hamując działanie adrenaliny, hormonu stresu, który podnosi poziom cukru we krwi. Ponadto kwas ten zmniejsza odczucie smaku, a to z kolei hamuje ochotę na słodycze i tłuste potrawy. Dzięki temu możemy kontrolować apetyt, a to z kolei zmniejsza przecież ryzyko przyrostu wagi i jednocześnie normalizuje poziom lipidów we krwi. Jest to zatem profilaktyka chorób sercowo-naczyniowych. A działanie kwasu gymnemowego na obniżenie poziomu cukru we krwi występuje tylko wtedy, gdy jest on podwyższony. Jeśli natomiast poziom cukru jest w normie, nie spowoduje dalszego jego obniżania. A to doskonała informacja i doskonałe działanie właśnie w odniesieniu do poziomu cukru we krwi. Kolejny składnik to tauryna. To aminokwas bardzo ważny dla organizmu. To jedno z ostatnich ciekawych odkryć, które zainteresowały badaczy ponieważ odżywia tkanki mózgu, odżywia tkanki serca i wpływa na stan oczu. Wszystko to jest proste, ale bardzo istotne. Udowodniono otóż, że zazwyczaj jest ona wytwarzana w naszym organizmie, ale u osób z problemami z cukrem, czy jest to cukrzyca, czy choroby serca, udowodniono, że niedobór tego aminokwasu może właśnie występować. Dodanie go do diety oznacza ochronę mięśnia sercowego, co z kolei przekłada się na wydłużenie życia osób z problemami sercowymi, jak również tych z cukrzycą lub prediabetyką. Ponadto wyraźnie udowodniono, że poprawia funkcję mózgu oraz stabilizuje błony komórkowe, regulując podziały komórkowe na odpowiednim poziomie i zwiększając ilość wapnia wewnątrzkomórkowego. Następna na liście jest inulina, z którą już się zaznajomiliśmy. To prebiotyk, czyli cukier, ale skomplikowany cukier, bo jest to polisacharyd roślinny. Zwykle pochodzi on z cykorii lub pęczaku. Jest bardzo istotny, ponieważ przede wszystkim wspomaga naszą mikroflorę jelitową, po prostu karmiąc ją tym prebiotykiem. Więc jeśli mówimy o naszej mikroflorze, to właśnie robi to inulina. To znaczy, że z jednej strony poprawia wchłanianie niezbędnych składników odżywczych przez jelita, a z drugiej strony dzięki wymianie inuliny pojawia się fruktoza, inny prosty cukier, który również jest świetnym źródłem. Dodatkowej energii, energii dla naszych komórek. Ale w tym przypadku nie jest tutaj potrzebna insulina, co jest bardzo ważne. Zwłaszcza jeśli mamy problem właśnie z cukrzycą. Ta nasza inulina poprawiła mikroflorę żołądka i jelit. Oczywiście, co zrozumiałe, poprawiła się praca komórek wątroby. Aby cukier z krwi po prostu poszedł tam, gdzie powinien, skutecznie kontrolując jednocześnie utratę wagi oraz poziom glukozy i glikozylacji hemoglobiny. Jeśli chodzi o naszą biotynę, zwaną również witaminą H lub B7, jest ona kluczowa dla przemiany wszystkich białek, tłuszczów i węglowodanów, niezbędna do prawidłowej syntezy kolagenu. Dla układu nerwowego, mikroflory jelitowej, skóry, paznokci i włosów. Jednak tutaj należy podkreślić, że jest to naturalna substancja dla organizmu, syntetyzowana w jego wnętrzu. W przypadku osób z cukrzycą, zwłaszcza typu drugiego, poziom biotyny jest początkowo niższy i dowiedziono, że jego dodanie do organizmu natychmiast poprawia wydzielanie insuliny oraz obniża poziom glukozy we krwi. Jest to bardzo istotne, ponieważ pomaga to zapobiec uszkodzeniu nerek w przypadku cukrzycy. Amerykańska Narodowa Akademia Medycyny uważa, że powinien, biotyna powinna być dodawana do diety wszystkim dorosłym od 19 roku życia. Chrom pikolinian, następny składnik, to minerał, który konkretnie reguluje poziom glukozy we krwi. Oznacza to, że nie może on kontrolować działania dowolnej dawki insuliny, która jest podana. Dodatkowo poprawia syntezę białka i wspiera kontrolę nad nadmierną wagą. Bardzo skutecznie zmniejsza. Również ochotę na słodkie jedzenie, ponieważ równocześnie stabilizuje układ nerwowy i wyraźnie obniża poziom ogólnego cholesterolu. Działa również profilaktycznie w przypadku problemów z naczyniami krwionośnymi i sercem. Dodatkowo zwiększa energię organizmu, co oznacza poprawę wytrzymałości. Komórki są w stanie lepiej przystosować się do zmieniających się warunków. Należy jednak zauważyć, że słabo wchłania się przez jelito, więc należy zadbać o to, aby był właściwie spożywany. Oto nasz produkt Antisweet Control Formuła 13. Wszystkie nasze składniki zostały dobrane w taki sposób, aby jak najbardziej wspierać procesy metaboliczne, jednocześnie obniżając poziom cukru we krwi, regulując apetyt, eliminując uczucie zmęczenia i senności oraz poprawiając metabolizm komórkowy, czyli wymianę w naszych komórkach. Dlatego używamy anti-sweet jak zwykle wszystkie nasze produkty z linii VELAP. Jedna kapsułka dwa razy dziennie, w trakcie posiłku lub przed nim. Można go przyjmować dłużej niż jeden miesiąc, ale zauważ, że ponieważ mówimy tutaj o długotrwałym spożyciu, początkowo nawet do 6 miesięcy, ponieważ mamy poważne kwestie do rozwiązania, działamy ostrożnie. Potrzebujemy rezultatów, a więc musimy się postarać i poświęcić temu uwagę i kontrolować poziom cukru, równocześnie zwracając oczywiście uwagę na dietę. Jemy trzy razy dziennie plus małe przekąski, aby ustabilizować wagę. I to oczywiście jest też odpowiedź na pytanie, do czego potrzebny jest nasz produkt, anti-sweet control. Otóż jest potrzebny do normalizacji poziomu cukru we krwi. Okazuje się, że faktycznie tylko jedna dziesiąta ludzi z podwyższonym poziomem cukru we krwi wie o tym, więc czasami wystarczy po prostu sprawdzić i zrozumieć, czy musimy aktywować przemianę materii. Pamiętajmy również o antysweet, gdy zachorujemy. Na przykład będziemy mieli również jakiś stres i tak dalej, lub będziemy chcieli zmniejszyć chęć do słodyczy, kontrolować apetyt, a może utrzymać masę ciała. Czy też poprawić stan skóry, paznokci, włosów? Oczywiście, nasz produkt zalecamy konkretnie osobom z podwyższonym poziomem cukru we krwi. I to niekoniecznie stałym. Może on wzrastać w ciągu dnia o określonej porze. Są tu konkretne parametry, o ile wzrasta po jedzeniu, po dwóch godzinach. I wszystko to jest klasyczne, wszystko jest jasne. Więc jeśli poziom cukru rośnie, stosujemy nasz produkt. Jeśli nasza masa ciała nieco odchyla się od normy, Bądź jest też nieco większa niż zwykle, przyjmujemy nasz produkt. Jeśli mamy niedobór energii lub dodatkowy stres, bierzemy nasz produkt. Tak więc po prostu jeszcze raz chcę podkreślić polecamy kontrolę poziomu cukru we krwi, kontrolę apetytu, kontrolę wagi oraz kontrolę sytuacji, gdy występują problemy z chorobami sercowo-naczyniowymi, a także problemy z cholesterolem, no i oczywiście miażdżycą. Dlatego właściwa i wręcz zalecana jest kontrola glukozy, apetytu i wagi To oczywiście opcje, jak dbać o swoje zdrowie Jednak tych opcji jest znacznie więcej i są różne Wybieramy to, co lubimy, pamiętając, że 50% naszego zdrowia jest w naszych rękach Dlatego kochajmy siebie, kochajmy innych, chciejmy pomóc sobie, naturze i tym wszystkim, którzy są obok nas Robimy ćwiczenia fizyczne, bo jeśli chodzi o poziom cukru we krwi i wagę, aktywność fizyczna jest bardzo ważna. Jak również właściwe odżywianie się, odpowiednia ilość wypitej wody. Przypominam, że należy wypijać co najmniej 2 litry wody dziennie. Dodatkowo, suplementy diety. Oczywiście. Korzystamy z innych naszych możliwości, unikając chemii. Dbamy o nasz dom, o siebie, stosując odpowiednie produkty spożywcze, organiczne. Oczywiście wszystkie suplementy, które proponujemy, są poddawane wielokrotnym kontrolom, a wszystkie niezbędne aspekty są znane nam z punktu widzenia medycznego i wiemy doskonale, co i jak ze sobą łączyć. Do naszego produktu Anti-Sweet Control można dodać. Inne nasze produkcje, opcji jest wiele, wszystko to, co uważasz za stosowne. Jeśli macie pytania, to oczywiście odpowiem na to, co i jak najlepiej łączyć. I oczywiście najważniejsze, nie odkładaj na jutro tego, co możesz zrobić dzisiaj. Dzisiaj zrobisz to, czego nie da się dogonić już jutro, bo ten dzień już minie. Oczywiście uczymy się od mądrych ludzi. Istnieje przecież tysiące chorób, ale zdrowie jest przecież tylko jedno. Dlatego kochaj siebie, kochaj swoich bliskich, kochaj swoje zdrowie. Istnieje wiele problemów zdrowotnych, ale my też mamy wiele możliwości na ich rozwiązanie. Po prostu wybierz to, co jest dla Ciebie odpowiednie w danej chwili. Wybieraj codziennie i przez długi czas, a wszystko stanie się jeszcze lepsze niż teraz.